Tegorocznym koncertem, który ma tytuł Jesteś dzieckiem Stwórcy, chcemy powiedzieć wszystkim ludziom, a szczególnie młodym ludziom, że są perłą, są diamentem, że są bardzo ważni dla Boga.
Tu możemy świętować inaczej, w innym klimacie, w innej rzeczywistości, ale tą samą prawdę.
Na pewno to jest dosyć fajne spotkanie z różnymi zespołami chrześcijańskimi, które nie są zbytnio popularne w normalnym radiu czy telewizji.
15 autorskich utworów, które opowiadają o takiej ziemskiej wędrówce do nieba, też mierzeniu się z różnymi trudnościami w życiu.
Tutaj było cudownie. To jest mój zastępca, który jest przerażony, ponieważ jest pierwszy raz ze mną na scenie na Dniach Mysłowic.
Fantastyczna atmosfera, świetni artyści, mieszkańcy widać spragnieni bardzo mocno tego typu wydarzeń, więc cieszymy się, że mogliśmy wspólnie świętować Dni Miasta.
Czy podobają Wam się tegoroczne Dni Mysłowic?
Tak, są super.
<laughs> Tak, super.
Tak, jest bardzo fajnie.
Za co?
Za koncerty, które są.
Jeden z większych zespołów w polskiej popkulturze właśnie stąd się wywodzi i myślę, że to też wywarło jakieś piętno na słuchaczach, ponieważ właśnie specjalnie powiedziałem słuchaczach, ponieważ widziałem i słyszałem, że nie tylko na skoki i na jakieś tam wielkie wybuchy emocji byli gotowi mysłowiczanie, a także na słuchanie uważne tego, co mamy do powiedzenia, co mnie bardzo cieszy.
Trochę się zawsze obawiam, czy ktoś mnie jeszcze pamięta, czy są ludzie, którzy pamiętają moje słowa sprzed 30 lat. A okazuje się, że nadal wiele osób pamięta te moje piosenki. To jest zawsze takie dla mnie wzruszające.